Drodzy jubilaci, panie radny, panowie wójtowie, drodzy samorządowcy, szanowni państwo, szanowne duchowieństwo. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, że mogę tutaj dzisiaj w tej uroczystości tak podniosłej, tak ważnej uczestniczyć. 100 lat. Tak jak druh Wojciech przeczytał, w skrócie, jak zaznaczył, i słusznie, bo pogoda tam też mnie płukano przed przyjściem tutaj, tylko krótko. Obiecałem, że 45 minut, więc tak się umówiliśmy z druhem radnym Wojnarowskim, że też on 40 minut, potem wójt podsumowania półtorej godziny, więc... Ale do rzeczy. To jest ważny dzień w historii każdej straży. Jako druh strażak OSP Brwilno w powiecie kłodzkim też to niedawno przeżywałem, więc wiem, co w waszych głowach i sercach się dzieje, drogie druhny i druhowie. Chciałem wam powiedzieć, że to ważny dzień w historii. Te karty, które druh Wojciech przeczytał w historii, niech się zapisują jak najlepiej na kolejne 100 lat. Życzę wam, żebyście mieli jak najmniej wyjazdów, a jeśli już wyjedziecie, to oczywiście tyle powrotów, ile tych wyjazdów. Chcę, żebyście wiedzieli, jako poseł z tego okręgu, jako druh, ale też obywatel, który liczy bardzo często na pomoc ochotników, że to, co robicie, spotyka się naprawdę z największym szacunkiem wśród naszych społeczności lokalnych.
Strażacy OSP, nie tylko strażacy OSP, ale przede wszystkim ochotnicy zasługują i zdobywają to zaufanie w tych społecznościach lokalnych. Mogę to wam naprawdę z serca powiedzieć. Ja, przystępując kilka lat temu do OSP Brwilno, odebrałem to jako naprawdę największe z wyróżnień, które mnie w moim życiu wówczas spotkało. Więc to, co robicie, to, że jesteście, to, że przez 100 lat wspieracie i pomagacie nie tylko tutaj lokalnie, ale przecież i szerzej, bo każdy z nas, każdy z druhów, druhen wspiera i pomaga. To jest naprawdę coś niezwykle ważnego. I z tym przeświadczeniem idźcie przez kolejne 100 lat, tak przekazujcie to, tak jak to było dzisiaj w trakcie mszy świętej powiedziane, przekazujcie to kolejnym pokoleniom, bo ta historia, ta, co tworzycie w tej chwili, nie może zaginąć. Wiem też jako druh, że nie jest to proste i musimy naprawdę dużo pracy włożyć, żeby móc dalej funkcjonować, żeby tą historię dalej pisać. Pomagajcie, tak jak pomagaliście, twórzcie tą historię. Wielki szacunek, jaki wzbudzacie, będzie dalej wam przekazywany, będzie dzielony. Ja chciałem wam jeszcze raz serdecznie podziękować, pogratulować tych 100 lat. I tak jak jest zapisane na waszym sztandarze, Bogu na chwałę, ludziom na pomoc, na potrzebę. Tak jak to było w trakcie mszy powiedziane, wychodzicie naprzeciw, żeby pomagać. Czyńcie to dalej, a te 100 lat po prostu za chwilę pięknie świętujcie, bo to jest wasze dzisiaj święto i uczcijcie je naprawdę porządnie. A przecież też w kościele właśnie było powiedziane, że potraficie się bawić. Więc również tego wam wszystkiego z całego serca życzę. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogę tutaj dzisiaj być. Traktuję to jako wyróżnienie, jako dla druha, ale też jako posła Rzeczypospolitej Polskiej. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję wszystkiego dobrego, dużo zdrowia dla was, dla waszych rodzin, dla waszych bliskich i dużo, dużo szacunku. Dziękuję bardzo.
Ten tort jest odzwierciedleniem, ten widok wozu strażackiego, to tak jak tutaj już prezes i komendant, i naczelnik, i sekretarz wnioskowali, że najlepiej, żeby zakupić wóz strażacki, to już taki mały jest, prawda?
Ale my chcemy duży!
Dobra. No uwaga, bo tu jakieś mamy. O, jest!